Raport reporterów i dziennikarzy w Radiu 90.
O tym mówiliśmy w czwartek. A to był dzień ze szczepieniami przeciwko COVID-19 w szkołach w Radlinie. Specjalny gabinet na kółkach od rana objeżdżał placówki, w których zebrała się grupa uczniów powyżej 12 roku życia chętnych do zaszczepienia. Reporterka Radia 90 obserwowała akcję przy branżowej szkole pierwszego stopnia w Radlinie, gdzie do szczepień zgłosiło się 13 osób z ponad 200 uczniów.
Dlaczego się decydujesz?
Jak wyjechać za granicę, no to żeby mieć ten certyfikat i no pojechać, nie? Bo bez tego to się ruszyć nie da, nie?
Czyli taki powód praktyczny.
Tak.
No ja, żeby być bezpiecznym i się nie zarazić.
Jarosław Rudol, dyrektor placówki, ubolewa nad niską frekwencją, ale chwali samą akcję szczepień w mobilnym punkcie, który w czwartek dojechał do szkoły. To zniechęcenie do szczepień widać w całym kraju, mówi Radiu 90.
Teraz chyba trzeba dużo wysiłku, dużo informacji, dużo takich starań, działań, żeby tą mentalność jednak zmienić, bo wydaje się, że raczej innej drogi nie ma.
A pytacie, rozmawiacie z młodymi ludźmi o tym, że powinni się szczepić?
No tak, no to na pewno są z tego tytułu jakieś tam korzyści i wydaje się, że osoby zaszczepione jednak nie powinny odczuwać takich samych ograniczeń jak osoby niezaszczepione. Trudno zachęcać kogoś do szczepień, jeżeli on będzie widział sam z siebie, że osoba zaszczepiona w zasadzie funkcjonuje tak samo jak on.
Jak wyglądają szczepienia uczniów?
Szczepimy takiego ucznia i on przez okres kilkunastu minut zostaje pod naszą opieką, gdzieś w pobliżu naszej mobilnej jednostki. Jeżeli chodzi potem o opiekę, no to pozostaje pod opieką nauczycieli. Tutaj zalecenia nauczyciele już znają, jakie są, jak się zachować w razie, gdyby cokolwiek niepożądanego się działo. Jeżeli chodzi o samopoczucie, w większości młodych ludzi dosyć dobrze z naszych obserwacji wynika, że fajnie to przechodzą i nie mają jakichś tam powikłań dalszych.
Mateusz Kaczmarek, ratownik medyczny, który szczepił dziś młodzież w szkołach w Radlinie, przyznaje, że frekwencja nie jest zadowalająca. Kto się miał zaszczepić, ten się już zaszczepił. Teraz lepsze efekty dają punkty szczepień, które organizowane są przy okazji festynów i imprez sportowych.
Specjalnie jest nam się ciężko zmobilizować, czasami w tym grafiku znaleźć te kilka chwil, żeby jednak iść na jakąś konkretną nie akcję, a na jakieś konkretne działanie. Jeżeli chodzi o akcję, no na pewno tutaj większa popularność, chociaż też widzimy, że to jest od kilku do kilkunastu osób na takich festynach.
Mobilny punkt szczepień pojawił się we wszystkich szkołach w Radlinie, w których byli chętni. Na przykład w podstawówce numer 4 była jedna osoba, w szkole sportowej 12 uczniów. Ponad 250 wypełnionych ankiet wpłynęło do wodzisławskiego magistratu w sprawie miejsc parkingowych. Jak wiecie z Radia 90, urzędnicy prowadzili analizę tego, czy jest ich wystarczająca ilość i to zarówno z perspektywy mieszkańca, jak i osób przyjeżdżających do Wodzisławia, na przykład na zakupy.
Ona polega przede wszystkim na inwentaryzacji w określonym obszarze, oczywiście tam, gdzie tych miejsc parkingowych deficyt jest największy, a inwentaryzacji tych miejsc parkingowych łącznie z miejscami garażowymi, żeby było wiadomo, Ile tamtego nam brakuje. Inwentaryzację pod kątem śledzenia samochodów parkujących czasowo, stale, w porze nocnej, w różnych porach dnia. No i przede wszystkim opinie mieszkańców i przyjezdnych, jak im się korzysta i czy mają problem z parkowaniem, a jak tak, to w jakich miejscach.
Wyjaśnia Wojciech Krzyżek, zastępca prezydenta Wodzisławia. Analizę prowadzi firma z Poznania i już wyciąga pierwsze wnioski.
Zdradzę tylko jedną tajemnicę, bo to jest dosyć ciekawe. Panowie z Poznania powiedzieli, że nasi mieszkańcy są mistrzami parkowania w miejscu zamieszkania, że dawno nie widzieli takiej organizacji i prawie parkowania zderzak w zderzak. To jest dobre, natomiast z drugiej strony no to pokazuje jednak, że tego miejsca jest chyba troszkę za mało. Ta ankieta ma też nam odpowiedzieć, jak nasi mieszkańcy reagują na strefę płatnego parkowania i na miejsca parkingowe, które ewentualnie mogłyby być płatne, bo też myślimy o wielopoziomowym parkingo garażu i czy są skłonni, a jak tak, to za jaką kwotę wykupić ewentualnie takie miejsce.
Pod lupę brane są trzy dzielnice: Stare Miasto, Nowe Miasto i Trzy Wzgórza. Wypełnienie ankiety zajmowało maksymalnie kilkanaście minut.
Dla nas również jest istotne, czy mieszkańcy są skłonni dochodzić do parkingów. 5 minut, 10 minut, 15, tak? My jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że jak parkujemy, no to auto musi być widoczne z okna i to najlepiej kuchni, bo tam najczęściej przebywamy, tak? No, oczywiście żartuję, natomiast tak to jest. Chcemy widzieć auto, natomiast są mieszkańcy, że być może przy innej organizacji tych parkingów byliby skłonni, nie byłoby większego problemu, żeby dochodzić i chcemy wiedzieć, w jakiej odległości. A jak tak, czy jeżeli parking byłby płatny, ile są skłonni płacić za komfort bezpiecznego parkowania.
Opinie mieszkańców i osób odwiedzających Wodzisław na temat parkingów przyjmowane były do piątku. Kiedy wreszcie przestanie straszyć i stanie się wizytówką gminy, dworzec PKP w Chałupkach od lat niszczeje. Jego stan nie pozwala na użytkowanie. Zamknięty na cztery spusty stoi i czeka na remont. To ważne miejsce na kolejowej mapie regionu i Polski, mówi wójt Krzyżanowic Grzegorz Utracki.
Chałupki to pierwsza graniczna stacja, pierwsza w Polsce, pierwsza w województwie śląskim. Dojeżdżają koleje śląskie, międzynarodowe również składy, linie kolejowe, które stamtąd się rozchodzą w kierunku Kędzierzyna, Opola i w kierunku Rybnika, Katowic. To są dwie linie międzynarodowe zmodernizowane. Natomiast sama stacja niestety PKP doprowadziło do bardzo dużej ruiny. Nie funkcjonuje od kilkunastu lat, nie ma dworca i to zawsze nas bolało.
Po 10 latach starań gmina wreszcie przejęła budynek od PKP i chce go gruntownie zmodernizować.
Chcemy na pewno przywrócić funkcję dworca, przede wszystkim odnowić go, przywrócić z zewnątrz też takiej świetności, żeby on był ozdobą, fajnym punktem po przybyciu czy przejeżdżaniu przez Chałupki dla pasażerów i dla wszystkich turystów i mieszkańców również. No generalnie już zabezpieczyliśmy dach, bo przeciekał, pomimo tego, że był tam kiedyś zrobiony, ale nie dbano o to i mieliśmy duże przecieki. W związku z tym, że tam nie wiadomo jak długo się lało po tych ścianach, część stropów jest do wymiany, więc generalnie potrzeba dużo pieniędzy, żeby to doprowadzić do stanu normalnego użytkowania. Chciałbym kogoś namówić, by tam uruchomił jakiś punkt gastronomiczny, więc myślę, że to miejsce ma swój potencjał, a przede wszystkim jest to budynek, który szpeci naszą gminę, więc chcemy, żeby po prostu był naszą wizytówką.
Wójt Utracki ma także inne pomysły, jak zagospodarować budynek stacji po remoncie. Widzi też inne możliwości, na przykład na promocję terenów całego subregionu.
Część budynku chcemy tam zrobić takie, może nie muzeum, ale taką instalację tradycji, pamiątek związanych z kolejnictwem. W Chałupkach jest mnóstwo kolejarzy, którzy mają wiele pamiątek, można byłoby je tam zgromadzić, a ponadto myślę, że to jest pierwsza stacja w Polsce, w województwie śląskim, w krainie Górnej Odry. Tu również mogą dojeżdżać turyści z Czech. Chcemy zainstalować taką kolejkę, która będzie realnie obwoziła po wszystkich miejscach ważnych, ciekawych i myślę, że to powinno i mam nadzieję stanie się takim ciekawym miejscem wypadowym dla wszystkich odwiedzających krainę Górnej Odry, gminę Krzyżanowice i Chałupki.
Wszystko to plany. Na razie trzeba wyremontować budynek dworca, a na to trzeba pieniędzy. Wiele wskazuje na to, że projekt remontu wesprze finansowo marszałek województwa śląskiego. Ostateczna decyzja w tej sprawie jeszcze nie zapadła. Czy rowerzysta musi jechać ścieżką rowerową, jeśli ta biegnie wzdłuż ulicy? Pytają o to nasi słuchacze. Z redakcją Radia 90 skontaktowała się w tej sprawie Marta, która jako przykład podała ulicę Kokoszycką w Wodzisławiu. Trasa dla jednośladów wytyczona jest tam po obu stronach jezdni, a miłośnicy dwóch kółek i tak najczęściej jadą ulicą. Powiedzcie na antenie, co mówią przepisy, bo przecież tu chodzi o bezpieczeństwo, prosi Marta. A my sprawdziliśmy i odpowiadamy w relacji Moniki Sokołowskiej.
Wszelkie wątpliwości rozwiewa kodeks o ruchu drogowym, w którym czytamy, że kierujący rowerem jest zobowiązany korzystać z drogi dla rowerów lub pasa ruchu dla rowerów, jeśli są one wyznaczone dla kierunku, w którym się porusza lub zamierza skręcić. A to oznacza, że nasza słuchaczka ma rację i słusznie zwraca uwagę rowerzystom, którzy zamiast po ścieżce rowerowej jadą ulicą. To nie jest bezpieczne, bo naraża na ryzyko wypadku zarówno miłośników jazdy na dwóch kółkach, jak i kierowców samochodów. Ulicą rowerzysta może poruszać się tylko wtedy, jeśli ścieżka rowerowa nie jest wyznaczona. Wtedy to jego obowiązek, bo jazda chodnikiem jest zakazana. Wyjątkiem od tej zasady jest sprawowanie opieki nad dzieckiem jadącym rowerem, które nie ukończyło 10 lat. Pozwala na to szerokość chodnika wzdłuż drogi, po której ruch pojazdów jest dozwolony z prędkością większą niż 50 km na godzinę lub warunki pogodowe zagrażają bezpieczeństwu rowerzysty na jezdni To na przykład śnieg, gęsta mgła lub gołoleć.
Lubił słodycze i miał pecha do samochodów, które często się psuły. Stanisław Lem, jakiego nie znacie, na wystawie w Rybnickiej Bibliotece. Życie pisarza, ale i sporo ciekawostek o nim samym. Zdjęcia z prywatnego archiwum zebrane zostały z okazji roku Lema, ale i setnej rocznicy jego urodzin.
Tak naprawdę ten Lem przygotowany u nas na 21 planszach pokazuje o Lemie wszystko w tak pięknej, tak ciekawej formie, że on jest dla przypomnienia, dla zainteresowania, dla tych, którzy kiedyś czytali Lema i chcieli sobie powtórzyć, dla tych, którzy nie czytali Lema i nie wiedzą, jak się do niego zabrać, dla uczniów, którzy potrzebują wiedzy w pigułce, dla nauczycieli, którzy potrzebują takiego podkładu, wstępu do lekcji o Lemie już bardziej zgłębiającej jego twórczość.
Zachęca do odwiedzenia wystawy dyrektorka Biblioteki w Rybniku Stanisława Adamek. Wystawa Fantastyczny Pan Lem jest dostępna w Rybnickiej Bibliotece do końca roku. I to najważniejsze tematy, jakie pojawiły się na naszej antenie w czwartek. Joanna Mieliwonka, do usłyszenia.
Więcej na radio90.pl.